Podatek bankowy, którym miałyby być obłożone banki, czy on przejdzie <laughs> właśnie, właściwie będzie podatkiem opodatkowaniem naszych portfeli, czy rzeczywiście banków?
To jest trudniejsza sprawa. No, to już jest trudniejsza sytuacja. No, mogę podejrzewać, że w dłuższym horyzoncie tak, że to będzie przerzucone jednak na klienta. Już mamy dzisiaj takie zapowiedzi niektóre, że niektóre...
Tak, bezpardonowo odpowiadają banki, nawet szef banków polskich, tak?
Tak. No tak, ale bank, ja bym się tego nawet nie bał specjalnie, no przecież to wiadomo, że banki będą odpowiadały w ten sposób, no żeby powiedzieć, nie róbcie tego, bo to będzie niedobrze.
Mhm.
Natomiast są już pewne zapowiedzi, na przykład niektóre banki zaczęły w bankomatach stosować opłaty dla, jeżeli ja robię wypłatę z bankomatu obcego, a nie swojego własnego bankomatu. To też jest już pewnym elementem, gdzie ja chcę związać klienta i go w jakiś sposób ukarać, jeżeli pójdzie gdzie indziej, dlatego że to jednak w jakiś sposób może zwiększać moje przychody.
Mhm.
Więc tu z bankami też nie będzie takie proste. Też to nie będzie takie proste, bo mówię, ten rynek bankowy też jest wysoce konkurencyjny.
Ale można dać sobie z tym radę, mówiąc językiem Prawa i Sprawiedliwości? Mogą sobie dać z tym radę?
Wie pani, ja myślę, że ze wszystkim sobie można dać radę pod warunkiem pewnej koncyliacyjności. To znaczy, my wam damy podatek, ale na przykład ułatwimy wam coś innego w zamian.
Mhm.
Rozumiecie doskonale, bo tak wygląda to w świecie, że te transfery zagraniczne powinny być ukrócone, ale my je ukrócimy, ale w zamian za to damy wam lepszą opiekę w miastach, lepszą opiekę administracyjną, damy wam rozmaitego rodzaju pomoc w obszarach, które jest dla was ważne. No to jest biznes. No, biznes nie może być tylko jednostronny i nie może być tylko w jakiś sposób taka atmosfera restrykcyjności.
Jednostronny, prawda? Mhm.
To jest normalne, że biznes się w tym momencie zaczyna prowadzić proces negocjacji, my się na to zgodzimy, no ale dajcie nam coś w zamian. Jeżeli tak to będzie ta rozmowa prowadzona, w sektorze bankowym można to prowadzić. No zdecydowanie sektor finansowy, sektor bankowy jest dosyć skłonny do tego typu rozmów. To wydaje mi się, że ten podatek bankowy, ja nie wiem, jaki on będzie kształt, oczywiście łatwiej byłoby mi powiedzieć, gdybym wiedział dokładnie, bo można byłoby to przeliczyć. Na razie jeszcze trwają rozmowy. Ale jeżeli ten podatek bankowy nie będzie zbyt dramatyczny, myślę, że banki to są w stanie naprawdę przełknąć.